Maciej Pela rozpętuje piekło w sieci. Brutalny atak na Agnieszkę Kaczorowską ukryty pod płaszczykiem żartu. Czy to już obsesja, czy tylko zgorzkniała zemsta porzuconego męża? Nie warto było. Te słowa to ostateczne splunięcie na sześć lat małżeństwa. Trzymajcie się mocno, bo poziom żenady i toksyczności w polskim showbiznesie właśnie przebił sufit, a Maciej Pela, zamiast z godnością zamknąć rozdział pod tytułem Małżeństwo, postanowił urządzić sobie publiczny cyrk i zatańczyć na grobie swojej relacji z Agnieszką Kaczorowską. Jeśli ktoś myślał, że po rozwodzie nastanie cisza, to grubo się mylił. Tancerz właśnie odpalił bombę, która ma na celu jedno – upokorzyć byłą żonę, wyśmiać jej sukces i zrobić z siebie męczennika, który zmarnował życie siedząc w domu. To nagranie, które rzekomo ma bawić, w rzeczywistości jest jadowitym manifestem człowieka, który nie potrafi pogodzić się z tym, że został zastąpiony. Pele do spółki z Edytą Folwarską nagrał sketch, który jest tak subtelny jak cios młotem w twarz. Scenariusz jest prosty i bolesny w swojej wymowie. Pada pytanie: gdyby twoja żona zaczęła zarabiać sto tysięcy miesięcznie, zostałbyś w domu? I co widzimy? Macieja, który biega ze ścierką, zmywa gary, odkurza dywany, podczas gdy jego pani leży i pachnie. A na koniec pada mrożąca krew w żyłach puenta prosto do kamery. Chłopaki, jednak nie warto. Rozumiecie, co on właśnie zrobił? On nie tylko zakpił z podziału obowiązków, który panował w ich domu. On publicznie oświadczył, że życie u boku Agnieszki Kaczorowskiej, wychowywanie ich wspólnych córek i wspieranie jej kariery było błędem i straconym czasem. To jest policzek wymierzony matce jego dzieci. Internauci nie są głupi i natychmiast rozgryźli Tea. To nie jest żaden uniwersalny żart o relacjach damsko-męskich. To jest precyzyjnie wymierzona szpila w Kaczorowską, która, jak wiemy, była główną żywicielką rodziny, podczas gdy Pele zajmował się ogniskiem domowym. Przez lata w wywiadach kreował się na dumnego, nowoczesnego tatę, który wspiera żonę gwiazdę. A teraz? Teraz, gdy Agnieszka jest szczęśliwa w ramionach Marcina Rogacewicza, Pele nagle zmienia narrację i sugeruje, że był ofiarą, niewolnikiem w złotej klatce, którego poświęcenie nie było tego warte. To brzmi jak skowyt zranionego ego, które nie może znieść, że Bożenka z klanu radzi sobie świetnie bez niego, zarabia te przysłowiowe sto tysięcy i układa życie z innym, podczas gdy on musi nagrywać żenujące rolki na Instagramie, żeby ktokolwiek o nim pamiętał. Szczególnie obrzydliwy jest kontekst finansowy, który Pele wywleka na wierzch. Sugerowanie, że pieniądze żony nie rekompensują utraty męskości przy garach, to cios poniżej pasa. Czy Maciej naprawdę chce sprowadzić ich sześcioletnie małżeństwo i narodziny dwójki dzieci do kwestii kalkulacji opłacalności?
Nie warto, mówi. Czy nie warto było dla córek? Czy nie warto było dla rodziny? Te słowa mogą go prześladować latami, a kiedyś jego dzieci mogą zapytać: tato, naprawdę uważałeś, że zajmowanie się nami to był zmarnowany czas, bo mama zarabiała więcej? To nagranie to dowód na to, że Maciej Pela nie przepracował rozstania. Zamiast iść naprzód, tapla się w błocie przeszłości, próbując kąsać byłą żonę. Agnieszka? Agnieszka milczy i robi swoje. Podczas gdy on bawi się w internetowego trolla, ona błyszczy na parkiecie tańca z gwiazdami, rozwija nowe projekty z Rogacewiczem i wygląda na kwitnącą. I to chyba boli Pele najbardziej, ta jej obojętność na jego zaczepki. Dlatego musi krzyczeć głośniej, uderzać mocniej, sięgać po coraz bardziej żałosne środki, jak ten filmik z Folwarską. Komentarze w sieci są bezlitosne. Rozumiemy, a widać, że boli, brawo Maciej, dowaliłeś jej. Ale czy to jest powód do dumy? Czy dorosły facet powinien prać brudi w taki sposób? To wygląda na desperacką próbę zwrócenia na siebie uwagi kosztem byłej partnerki. Pele stawia się w roli ofiary systemu matriarchalnego, ale zapomina, że na ten układ godził się przez lata z uśmiechem na ustach. Teraz, gdy małżeństwo się rozpadło, nagle nie warto? To hipokryzja najwyższych lotów. Jesteśmy świadkami smutnego spektaklu, w którym jeden z aktorów nie potrafi zejść ze sceny z klasą. Maciej Pela tym nagraniem pokazał, że w tej wojnie nie będzie brał jeńców. To już nie są gorzkie słowa w wywiadzie, to jest celowe, złośliwe i przemyślane działanie, mające na celu ośmieszenie Kaczorowskiej. Ale czy ośmieszył ją, czy może jednak siebie? Czy facet, który publicznie płacze nad odkurzaczem, że nie warto było wspierać żony, budzi szacunek czy politowanie? Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym wyskoku Peli. Czy to mistrzowska riposta i zasłużona szpila dla Kaczorowskiej, czy może żenujący dowód na to, że były mąż nie potrafi pogodzić się z porażką i sukcesem byłej żony? Czy sto tysięcy to cena, za którą można sprzedać swoją godność, jak sugeruje nagranie? Dajcie znać, po czyjej stronie jesteście w tym bagnie, bo emocje sięgają zenitu i coś czuję, że Agnieszka tego tak nie zostawi.